Mamy jesień, wielkimi krokami zbliża się zima. Większość klientów naszego sklepu, osób, które zaczynają przygodę z bieganiem, zadaje pytanie, w co się ubrać? Czy mamy biegać o tej porze roku, czy może zawiesić buty biegowe na kołku? Jak mówią mądrzy mieszkańcy Norwegii, nie ma złej pogody, jest tylko złe ubranie. I o tym chciałbym dzisiaj poopowiadać. Podstawowa rzecz to nie przegrzewać się, nie ubieramy się za grubo. Taką zasadą, oczywiście bardzo ogólną, to jest dodanie do temperatury, którą widzimy na termometrze wychodząc na trening, 10 stopni. Generalnie też takim sprawdzianem naszym po wyjściu z klatki schodowej i zmierzeniu się z tą aurą jest to, czy jest nam ciepło, czy jest nam zimno. Ma być nam zimno, ponieważ po pierwszych 5-10 minutach truchtu czy biegu zrobi nam się gorąco. Podstawowa zasada, ubieramy się na cebulkę. Oczywiście możemy wykorzystać różne rzeczy biegowe, które już mamy w swojej szafie. Tak jak ja jestem w tej chwili ubrany, mam pod spodem koszulkę z długim rękawem, a na koszulkę z długim rękawem nałożyłem koszulkę, moją ulubioną koszulkę biegową z krótkim rękawem i tak wyposażony mogę biegać przy takiej temperaturze, jaka jest w tej chwili, czy około plus 10 stopni. Natomiast teraz opowiem i pokażę na przykładach, jak powinno być skompletowane typowy ubiór biegacza mierzącego się z trudnymi warunkami biegowymi. Najważniejsza jest pierwsza warstwa, którą mamy przy dziele, czyli to, co ma bezpośredni kontakt z naszą skórą. To, co odprowadza wilgoć, którą produkuje nasze ciało podczas wysiłku. I taką pierwszą warstwą są na przykład krótkie shorty, które zakładamy pod nasze spodnie biegowe. Tak wyglądają. Te rzeczy, czyli w tym momencie bielizna termoaktywna, jest bardzo dopasowana do ciała. Wielu, wielu biegaczy ma z tym problem. Mówi, nie, nie chcę, żeby to było za ciasne, chcę mieć luz, komfort, swobodę. Jeżeli chodzi o bieliznę, ona musi być dopasowana, dlatego że ona ma pochłonąć wilgoć, którą produkuje nasze ciało i wyrzucić ją do następnej warstwy. Jeżeli ta bielizna będzie za luźna, pot będzie nam spływał po nogach i nie będzie odprowadzany do następnej warstwy. Dodatkiem do bielizny jest koszulka termoaktywna, którą oczywiście zakładamy na korpus. Taka koszulka termoaktywna jest wykonana z tych samych materiałów, z jakich wykonane są te shorty. Tak jak mówiłem, jest to pierwsza warstwa, która dotyka do naszej skóry. Powinna być zrobiona z materiałów termoaktywnych, które odprowadzają wilgoć do następnej warstwy. Jak widzicie, to są rzeczy lekkie, rzeczy niekrępujące ruchu, bardzo elastyczne. Na taką koszulkę możemy, tak jak ja mam w tej chwili, założyć drugą koszulkę, czy z długim, czy z krótkim rękawem. Wtedy mamy dwie warstwy zdublowane, jest nam cieplej, ale nie jest nam za gorąco. Oczywiście to dotyczy aury i temperatury w granicach kilku stopni na plusie. To też zależy od naszego indywidualnego odczuwania chłodu i zimna. Natomiast klasycznym dodatkiem do tej pierwszej warstwy jest druga warstwa.
Na bieliznę termoaktywną zakładamy drugą warstwę, która ma nas chronić przed wiatrem, lekką mrzawką czy padającym śniegiem. Druga warstwa często jest zbudowana z materiałów troszeczkę grubszych. Do tego mamy bardzo często bluzy czy kurtki rozpinane na suwak z kieszonkami, często z takimi półrękawicami, jaką mam w tej chwili na dłoni. Czyli taką bluzę zakładamy na naszą podstawową bieliznę termoaktywną.